Cześć wszystkim, dziś porozmawiamy o czymś naprawdę lekkim, prawda? O czymś, co nigdy nie przychodzi nam do głowy i czego nikt w dzisiejszych czasach nie ma. Czymś takim jak depresja. Wiele rzeczy może ją wywołać. Żałoba, stres, traumy. Bycie fanem gier w Brazylii. Bycie fanem muzyki w Brazylii. Brazylia. Często zaczyna się od poczucia oderwania od rzeczywistości. Patrzysz wokół siebie i myślisz, czekaj, to wszystko nie ma sensu. Społeczeństwo jest jak poligamia. Im bardziej rozumiem, jak to działa, tym mniej chcę w tym uczestniczyć. Przydarzyło mi się to na studiach. Jak wielu młodych ludzi, uwierzyłem, że wystarczy zdać egzamin wstępny i moje życie będzie załatwione. Oczywiście to był wielki błąd. Uniwersytet jest jak dementor, który odmawia samokrytyki. Wysysa duszę przez cały rok, a we wrześniu wiesza żółtą wstążkę. Wszystko stało się gorsze, gdy dostałam pierwszą pracę, bo oprócz depresji nie miałam czasu. Pracowałam w firmie marketingowej, zarabiając niewiele ponad najniższą krajową. Pamiętam ikoniczny moment, mój szef, zachwycony zmianą samochodu, zaprosił mnie na spotkanie z partnerem. Wow, karta podarunkowa o wartości stu pięćdziesięciu reali? Może byłem niewdzięczny, w końcu przynajmniej miałem pracę. Coś, czego moi bracia publicyści nie mają często okazji powiedzieć. Ale nie wiem, problemem nie były tylko pieniądze, ale poczucie oderwania od rutyny. Pobudka, autobus, praca, autobus, uczelnia, autobus, łóżko. Powtarzać. Czasami, gdy kładłem się wyczerpany zamiast spać, robiłem wszystko, żeby nie zasnąć, tylko po to, by opóźnić początek następnego dnia. Moją jedyną wolną chwilą była niedziela, a była taka dziewczyna, która chciała mnie zabrać do kościoła. Byliśmy razem od czterech lat. Religia nigdy nie była problemem, aż w końcu zaczęła być. Spójrz na siebie, ciągle zmęczony, anemiczny, wrzucasz dziwne rzeczy, potrzebujesz Boga. Im gorzej się czujesz psychicznie, tym mniej masz energii na konflikty. Więc zacząłem chodzić do kościoła tylko po to, żeby zadowolić tę osobę. Nie mam nic przeciwko wierze czy religii, ale umówmy się, dla kogoś, kto już kwestionował rzeczywistość, ostatnią rzeczą, jakiej potrzebowałem, było zobaczyć Edira Macedo na żywo. Bracie, nie trać nadziei. Kiedy życie się kończy, zaczyna się inne i jest wieczne. Pewnego dnia odmówiłem pójścia na nabożeństwo, ta osoba zerwała ze mną. To była ostatnia rzecz, której brakowało, żeby mój umysł się rozpadł. Była moją jedyną przyjaciółką, a bez niej pozostało mi tylko przyznać się do prawdy. Nie byłem szczęśliwy. Przez kolejne trzy miesiące nie pojawiałem się w pracy ani na uczelni. Schudłem piętnaście kilo. Nie mogę opisać szczegółowo, co się wydarzyło, bo YouTube na to nie pozwala, ale fakt jest taki. Sięgnąłem dna, a w moim wnętrzu było miejsce tylko na jedno pytanie: jaki to wszystko ma sens?
Pewnego razu nauczyciel powiedział coś, co zapadło mi w pamięć. Sens jest względny, zależy od perspektywy. Na przykład zdanie jutro jest nowy dzień. Dla pragmatyka to jest tautologia, jutro już zakłada, że to nowy dzień. Dla optymisty to kwestia wiary. Dziś było źle, jutro jest nowy dzień. Dla słońca to kłamstwo. Jaki dzień, koleżko? Kręcimy się w nieskończoności. Czas to wynalazek kapitalizmu, żeby sprzedawać zegarki. Z odrobiną wyobraźni można stąd wyciągnąć jeszcze tysiąc innych znaczeń. Kiedy było mi źle, myślenie o tym przynosiło mi spokój. Rzeczywistość, podobnie jak zdanie, podlega interpretacji. To zależy od punktu widzenia. To oznacza, że zawsze można spojrzeć na nasze niepokoje z nowej perspektywy. Na przykład samotność. Oto największa ludzka tragedia. Nieważne, jak bardzo starasz się przekazać komuś pewne bóle, na koniec dnia one i tak są tylko twoje. Miłości, które nigdy się nie wydarzyły, pogrzebane wspomnienia, miejsca, które tak wiele znaczyły, a dziś już nawet nie istnieją. Nikt nigdy nie pozna lodowatego dotyku twoich duchów, a mimo to są one tak realne. Błąkają się, tańczą, ciągną łańcuchy po piwnicach świadomości. Za dnia kłują twoje serce kolcami. W nocy szepczą ci, że jesteś bez znaczenia. Może po prostu są znudzone, zbuntowane, bo zostały pogrzebane żywcem. Może one też czują się samotne i tak jak ja i ty chcą tylko odrobiny uwagi. Cóż, to jeden ze sposobów patrzenia na to. Jak powiedziałby mój nauczyciel, to inna perspektywa. To przypomina mi pewne zdanie. Jutro jest nowy dzień. W dzieciństwie uwielbiałem rysować, ale straciłem ten nawyk, więc zacząłem szukać tutoriali rysunkowych. Od razu odkryłem trik, którego używają artyści. Upraszczają obiekty do podstawowych kształtów, dzięki czemu łatwiej zrozumieć proporcje. Wiedza wybuchła mi w głowie, bo oznacza, że rysowałem źle. Nie ma sensu wyobrażać czegoś pięknego i próbować przenieść to na papier. Żeby mózg zrozumiał jakiś pomysł, trzeba go rozbić na mniejsze części. To jak chodzenie po nieznanym miejscu. Wszystko ma więcej sensu, gdy masz punkty odniesienia. Uzbrojony w tę wiedzę, wróciłem do kartki. Udało mi się narysować dinozaura, ale biorąc pod uwagę moją artystyczną przeszłość, no cóż, to tutaj to Mona Lisa, potem udało mi się narysować jeszcze więcej rzeczy. Krajobraz, ptaszka. Ale chodzi o to, że po prostej zmianie perspektywy rysowanie znowu zaczęło mieć dla mnie sens. To skłoniło mnie do refleksji, bo coś podobnego dzieje się w życiu. Siedem lat temu znalazłem się w serii toksycznych relacji. Ich suma przekonała mnie, że rzeczywistość nie ma sensu. To niebezpieczne myślenie, bo prowadzi do błędnego koła. Jeśli nic nie ma sensu, ja też nie mam. To po co o siebie dbać? I tak coraz bardziej się pogrążam.
Trzeba być bardziej precyzyjnym, rozbić cierpienie na mniejsze części. Co dokładnie nie ma sensu? Odpowiedź na to pytanie to trudne zadanie, bo wymaga czegoś, co jest sprzeczne ze wszystkimi mechanizmami obronnymi umysłu. Być szczerym wobec samego siebie. Tu pojawia się rola psychologa. Ten specjalista jest jak chodzący tutorial rysowania. Pomaga rozłożyć życie na prostsze formy, żeby nasz umysł mógł przyswoić złożone relacje i wzorce. Nie każde źródło cierpienia jest pod naszą kontrolą, zwłaszcza w kapitalizmie. Ale już samo uświadomienie sobie tego to zwycięstwo. W końcu gorsze od cierpienia jest cierpieć nie wiedząc dlaczego. W rysunku i w życiu łatwiej jest znaleźć sens, gdy mamy punkty odniesienia. Kim jestem? Co kocham? Czego nienawidzę? Czego naprawdę mi brakuje, jeśli w ogóle, żeby być szczęśliwym? Albo podejdziesz do tych pytań poważnie, albo świat odpowie na nie za ciebie. Zwróć uwagę na billboardy w gazetach, na sponsorowanych postach. Wszędzie znajdziesz lekarstwo na naszą pustkę, oczywiście za odpowiednią cenę. Reklamy zaprojektowane przez jakiegoś stażystę od marketingu, który prawdopodobnie pracuje do późna, mając nadzieję, że tak jak szef będzie mógł co roku zmieniać samochód, jakby to miało jakieś znaczenie. Cóż, dla mnie przynajmniej to nic nie znaczy. W ten sposób odkryłem, gdzie nie chcę być. Na początku to był szok, musiałem na nowo przemyśleć swoje pojęcie szczęścia. Kiedy naruszasz fundamenty struktury, która ledwo się uformowała, zwykle kończy się to załamaniem. Dziś widzę upadek jako część procesu. Cieszę się, że moje dawne ja się nie poddało, a bardziej cieszę się, widzę kogoś, kto wytrwale dąży do celu. Jeśli patrzysz na ten świat i czujesz, że coś jest nie tak, nie straciłeś rozumu, byłeś blisko trzeźwości umysłu. Jak mawiają mędrcy, prawda cię wyzwoli, ale najpierw cię wkurzy. A jeśli, tak jak ja, jesteś osobą, która naprawdę uwielbia zimne noce, by spokojnie myśleć i głęboko rozważać życie, to rozważ subskrypcję tego kanału. Tworzenie tych wszystkich filmów wymaga naprawdę bardzo dużo pracy i poświęcenia. Mam szczerą nadzieję, że uda mi się publikować dla Was nowe filmy co tydzień. A jeśli nie zasubskrybujesz tego kanału, nie będziesz mieć szczęśliwego życia. I tak, to jest groźba. Żarty na bok, mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o filmie. Próba odnalezienia siebie to część życia. W końcu wszyscy jesteśmy ludźmi. Nie ma nikogo lepszego ani gorszego od nas. Wszyscy jesteśmy zagubieni i odnalezienie siebie to część procesu. Zrobimy to razem? Po prostu zasubskrybuj kanał. Dzięki.